Szóstego września około godziny czternastej czterdzieści pięć w Chrzanowie na ulicy Oświęcimskiej doszło do tragicznego wypadku. Pięcioletni chłopiec, obywatel Ukrainy, jadąc rowerkiem wjechał nagle pod miejski autobus. Uderzenie było bardzo poważne. Jak ustaliła prokuratura, w chwili zdarzenia dziecko przebywało pod opieką starszych braci. Matki nie było wtedy przy nim. Jednak, jak relacjonują świadkowie, pojawiła się chwilę później, gdy służby walczyły o życie chłopca. Reanimacja na oczach zrozpaczonej matki była wstrząsającym obrazem tego dnia. Na miejscu pracowali strażacy, ratownicy medyczni i śmigłowiec lotniczego pogotowia ratunkowego. Udało się przywrócić funkcje życiowe i chłopiec trafił do Uniwersyteckiego Szpitala Dziecięcego w Krakowie. Niestety, mimo wysiłków lekarzy, zmarł kilka godzin później. Śledztwo prowadzą policja i prokuratura. Zabezpieczono monitoring i przesłuchiwani są świadkowie. Kluczowe będzie ustalenie, w jaki sposób dziecko znalazło się na jezdni. To niewyobrażalny dramat rodziny i całej społeczności. Składamy szczere wyrazy współczucia najbliższym i przypominamy, na drogach każdy z nas musi zachować szczególną ostrożność.